Magiczny, magiczny. Chciałem zrobić ten mieczyk taki przerąbany, tylko nie wiem, czy mi nie brakło. Ten szarpacz, o! Nie, co ja gadam? Nie szarpacz. Dwa schematy mam widać. Schemat, receptura. Recepturę mogę chyba sam używać. Śmierdziuch. Nie wiem, był taki schemat na taki przerąbany mieczyk. Chwila, chwila. Pancerz Keirana, o! Wymagane składniki. Zbroja 9, a to ma solidne sukno. O, w dupę. Jeden razy skóra Keirana. Fuck. No, niezła jest. Trzeba będzie ją zrobić. O ile mam tą skórę Keirana dziś w skrzynce. Ja będę sukna czy...
Zapłacisz za naszą krew, Wiedźminie!
<sighs> Arius... Poważnie? Poważnie? Kurde, skobany jest szybki. Pieprzeni kusznicy, nienawidzę łuczników. A masz. Jeszcze ktoś? Tak myślałem. Sukno zbierałem. Mieczy nie chcę. Dobra. Werbena. Chyba tędy. No dalej i... Tędy.
Człowiek.
Fuck, to nie jest on.
Muszę wrócić na ścieżkę.
No. Może tędy.
Mocno krwawi.
O, zniszcz gniazdo. Uuu. Uuu, zrobiłem questa, jak miło.
I po nekerach. Nie, jest jeszcze, o. Dobrze, jakby mi akurat starczyło tych takich zębów czy czego to muszę zbierać. No, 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 no. Szpony, o, ze szponów chyba to. Jest wszystko. Nic nie ma. Dawaj, dawaj, wszystko. Szpony, szpony z nekerów. Może tu ich trochę jest. Co to jest w ogóle? Jakaś pułapka? O, na dwie. Uhuhu. Dobra, bo Cedric nam zejdzie.
Zwolnił. Nie może być daleko.
O, Endragi, Endragi, dawaj. Nekary znaczy się. Jeszcze jeden, dobrze, dobrze. Będzie ten, do kolekcji. Szpony, szpony. Tu jeszcze. Tak jest. Tu jeszcze. A tu co się stało?
Scoia'tael nie próżnują. Ten chłop nie pomoże mi znaleźć Cedrica.
Uhu. No nie, nie nauczyłem się, nie, wcale. Gleba, do parteru go. Nie mogę zapisać. Jeszcze ktoś? Nie. Krew Nekera, wojownika. Tu chyba coś mi jeszcze pokazywało. O. No matka, więcej was nie miała, zaraz mi się podciąg skończy. Koniec z wami. Dobra, 30 sekund, teraz zdążę. O, tam jest.
Kedmil, Gwynblade. Wiesz, nie czuję już bólu. Zawsze chciałem umrzeć wśród drzew.
Co się tam stało?
Triss poprosiła mnie o pomoc. Zabiłem Duan, który pilnował drzwi i włamaliśmy się.
Znów zabiłem Duan.
Nie bądź miękki.
Gdzie jest Triss? Co się stało?
Przyszedł Wiedźmin. Rzucił się na nas. Próbowałem bronić Triss, ale był szybki. Za szybki dla mnie. Uderzył Triss, zanim zdążyła rzucić zaklęcie. Wiedział, jak walczyć z czarodziejką. Potem kazał jej uruchomić megaskop. Powiedział, że musi się dostać do Aedirn, w pobliżu krasnoludzkiej osady Vergen. Triss stwierdziła, że to szaleństwo, że nie ma koordynatów. Wtedy spojrzał na nią dziwnie i zagroził. Lepiej się postaraj, bo idziesz pierwsza, a ja będę tuż za tobą.
Ciekawe.
Potem straciłem przytomność. Gdy się obudziłem, nie było ich. Wiedziałem, że umieram. Las mnie wzywał.
Dlaczego, Cedric? Dlaczego się w to wplątałeś?
A dlaczego ty się w to wplątałeś? Czasem po prostu tak trzeba. Mówiłem ci, że miewam wizję?
Mhm.
Dlatego piję. To pomaga. Wódki mgła otula mnie szczelnie i nic nie widzę. Nic nie czuję.
Spokojnie.
Ale teraz widzę dokładnie. Musisz odzyskać utraconą pamięć. Tylko w ten sposób zrozumiesz, kto i dlaczego zabija Duan w koronach.
Mhm.
Jak mam odzyskać pamięć?
W Aedirn, w miejscu skażonym czarną magią, gdzie duchy umarłych stoczą wielką bitwę. Ocal ich dusze, a wrócą twoje wspomnienia.
Cool story, bro, ale trzeba nam iść. Cholera, no. Niesamowita historia.
Co się dzieje?
Cutscenki to jest to.
Las. Czuję obecność.
Hmm?
Przyszli się pożegnać.
Mhm.
Mój las. Wafail, Gwynblade. Żegnajcie.
Pogadaliśmy se, a teraz...
Geralt, gdzieś ty się podziewał?
Stan gry został zapisany.
Królobójca. Prawie go miałem.
Uciekł.
Teleportował się do Aedirn.
Jak to teleportował się?
Normalnie, Jaskier, normalnie, po polskiemu.
Zmusił Triss, by rzuciła czar.
No właśnie. Roche kazał cię znaleźć. Będziemy wypływać, dowiedział się czegoś.
Żeby było śmieszniej, Scoia'tael też szykują coś dużego.
Co planuje Roche?
Wymyślał na Loredo, więc pewnie chodzi o komendanta.
Ale mi się ziewało.
O coś ważnego.
O co chodzi, Zoltan?
Chcą odbić Iorwetha i innych jeńców. Przyda się twoja pomoc.
Kiedy przystałeś do Scoia'tael?
Nie o to chodzi. Zabierają ich do Drakenborgu. To specjalne więzienie dla nieludzi. Chędożony pomnik ludzkiej nienawiści. Scoia'tael ci nie ufają.
Aha.
Mnie zresztą też. Ale możesz to zmienić.
A po co?
Pogadam z nimi. Może Roche albo Scoia'tael wreszcie na coś się przydadzą.
Nowy poziom. O, jak miło. <laughs> On cały ten czas tu stał i czekał, aż skończymy gadać. Ciekawe. O, masz. Już? Dobra, to idziemy wykuć mieczyk. Zacząć zbierać. Popatrz, czy mam na spodnie rzeczy. A wrzucę sobie level. O, co to jest? Drugi poziom Yrden. Mogę dać to. Wigor +1. Odblokuję drugi poziom znaku Igni. Uuu, fajnie. Ale damy to. Teraz mam... Mam 3 kreski. Yeah, to rozumiem. Strasznie dużo tego levela dostałem. Nieźle. To mi się podoba. Kompletnie nie wiem, którędy iść. Dobra, jesteśmy na miejscu. O! Ci już przyszli, moi lokatorzy. Coś długo was nie było.
A piwko jest.
Ta, piwko, ty i piwko.
Dobra, kurwa. Ja, światło jest zgaszone oczywiście.
Czas nie chroni. Ja, on ma pieniądze, kurwa.
Światło gaśnie.
Niebo.
Kibel otwarty, niech śmierdzi, nie, nie moja część pokoju, niech nie
Takie bogaty.
Jak im odwala.
Ale szczepy. Ja to widzę stan wstrzymania. Fajne to.
No jak masz nowy Windows, to masz sam stan wstrzymywania.
Ja, znieczulejcie mnie.
Ty nie pyskuj, bo Windowsa masz ode mnie, nie cwaniacz.
Cicho, to już nie
Czemu nie mogę zapisać gry? Cyk. Odpoczynek. Południe. Idziemy do kowala. Sorry, łyknę się wody. A, nie ma tak dobra woda. Crystal. Źródla. O.
O tak. Ciszej, pajace! Zamknij drzwi, Tomek. Przyszli, jej, na jednych zajęciach byli i już odwala.
To była fizyka, stary.
No, fizyka. Tyś fizyki prawdziwej jeszcze nie widział.
Bo z tym.
No bo ja widziałem. Gdzie jest kowal? Ja się pytam. W kowalni. <laughs> Co za debilizm. Gdzie jest kowal? No co jest grane? Ja idę dopiero do skrzynki.
Pozdrawiam.
Turururu, F5. No otwieraj. To tak, to mamy my, a to jest schowek. Dratwa. Sukno, skóra. Odczynek raszpony. Krew, zęby. O, tkankę mam Keirana. Zęby Endriagi. Aha, to nie z tych, co z pająków mam mieć. O kurde. Jest skóra Keirana. Dobra. Przepisy Wilga, Filpetriego. Krew Falaki. Samu jaskółka. O, szarpacz, to nie. Pułapka na harpie. Wzmocnienie skóry. Szarpacz. Mangusta. Kartacze. O, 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 o. O. Dobra, do tego potrzebuję. Przewijaj się szybciej na dół. Sydne sukno, skóra. Skóra Keirana, dratwę mam. Dobra, wszystko wiem.
Pojebane, kurwa.
Proszę mi dał jeden.
Nie przeżywaj, Kamil!
Jedynkę, nie wiem, kurwa.
Co za...
Kolei.
Jak on się drze. <laughs> Widzicie, ja muszę z kimś takim wytrzymywać na studiach. Zgroza! Gdzie jest ten pieprzony ten? Wyobraźcie sobie, nie ma kowala. There is no kowal. Co za gówno. Dobra, nie no, robimy zadanie dalej. Tak. To muszę pierw kasę za zlecenie sobie wziąć, nie? Tak, to jest chyba w tym domu.
To ja głowę myję.
Ha. Unit key.
Przyniosłem truchła Nekkerów na dowód, że...
Wiem, czego to dowodzi, Wiedźminie. Nagroda jest twoja.
No.
Kurwa, było naszym piesem.
Wyśmienity miecz. Nie wiem, co dostałem. Co, Tomek? No Wiedźmin, Wiedźmin. Dobra, Vernon Roche. Dziś teraz przejdziemy Roche'em. Roche, Roche, Roche. Gdzieś ty jest.
Vernon czeka w środku.
Dobrze wiedzieć.
I co?
Cześć, Vernon.
Dopadłeś go?
Królobójca uciekł do Vergen w Dolinie Pontaru. Zmusił Triss, by ich teleportowała.
Ano.
Cholera, on sobie z nas kpi! Dobra, skoro tak chce się bawić...
Jakieś nowiny?
Loredo skumał się z Kaedwen. Kupiec, który u niego pomieszkuje, to agent Henselta.
Mhm.
Nasz poczciwy komendant przyjął trzos pełen złota i przysiągł wesprzeć kaedweńskie oddziały w razie konfliktu.
Aha.
No i co w związku z tym?
Jak to co? Zamierzam dorwać tego szpiega i wydusić z niego informacje. Komendanta Loredo skazuje na śmierć.
Roche, płyniemy do Doliny Pontaru.
Uuu.
Nie wypływam, dopóki tego nie załatwię. Szpieg może coś wiedzieć o królobójcach. Nie zdziwiłbym się, gdyby za tym wszystkim stał Henselt z Kaedwen.
Dobra.
Jeśli tak stawiasz sprawę, to zajmijmy się tym szpiegiem.
Gdzie on jest? Kogo mam iść zajebać? Gdzie? Co?
Dobra, skupcie się, bo nie będę powtarzał.
O, uwaga, plan, plan.
Mamy dwa cele. Pierwszy to szpieg z Kaedwen, niejaki Arnold Maliger. Trzeba go przechwycić.
Arnold.
Drugi to Bernard Loredo, komendant faktorii. Jest zdrajcą Temerii, a takich żywcem nie bierzemy.
No.
Arnold przebywa w rezydencji cały czas. Tam uderzymy. Żeby dostać się do środka, wykorzystamy niecodzienne talenty Wes i zwyczaje Bernarda.
Dobra woda.
Przestań mówić o nim po imieniu. Działa mi to na nerwy.
Jak tam sobie chcesz. Dom Loredo. Pierwsze piętro to kwatery, w których przyjmuje gości. Geralt miał okazję się rozejrzeć. Regularne patrole. Piętro drugie. Kwatery przybocznych Loredo. Mają się za największych rzeźników po tej stronie Jarugi, ale to tylko niedojdy z kolorową lamówką na przeszywanicy.
Swoją drogą śmieszny ma ten turban.
Trzecie piętro. Jama Lwa. To tutaj Loredo trzyma zagrabione kosztowności, śpi, sra i brandzluje się wpatrzony w elfi posążek.
Roche.
Tylko następujące osoby mogą tam wejść. Maliger, matka Loredo, jego kuzyn i uwaga, dziwki.
O, nie wiem, czy mam jeszcze tę kieckę.
Mhm.
Po obchodzie faktorii Loredo zawsze zamawia dwie panienki. Wes będzie jedną z nich.
Dobrze się ma skubane.
Ten dom to chędożona twierdza, ale Loredo kazał go powiększyć o przybudówkę i właśnie tędy do środka dostanie się Wiedźmin. Wes otworzy ci okno. Geralt, potem musisz improwizować, ale przewaga będzie po twojej stronie. A Wes też swoje umie. Zenan i Rykard ubezpieczą was na stanowiskach strzeleckich. W razie czego zapędzajcie kurwich synów pod okna. Ja i reszta będziemy gotowi. W ostateczności wjedziemy od podwórza. Powtarzam, w ostateczności. To tyle. Jakieś pytania? No, to do roboty.
Czemu oni zawsze wbijają ten cholerny nóż w tą mapę? Nie, rozkminiam tak. Gdzie mam iść? Po zmroku. Tylko mam czekać do zmroku, czy... Dobra. Nie no, może pierw mam iść tam chyba, a... Kurde, sam nie wiem. O...
Jeszcze za wcześnie. Przyjdź po zmroku.
To niemożliwe w tym miejscu, o kurde. Czemu nie mogę medytować tu? O, dobra. Medytuj. Północ.
Więc sejwuj.
Twoja karoca już czeka w alejce, przystojny kawalerze. Dobre duchy z tej wieży będą cię miały w swojej opiece.
Pytanie, gdzie ja mam iść? Może sekota wypiję. Niemożliwe. Chyba mam iść tędy. P, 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 eliksir, P. Ogłusz lub omiń kupca. Teraz to powinno być łatwiejsze. Może jakiś tryb skradania by się włączył? Podejdzie mi zobaczy. Ogłusz. Nie, no nie chcę go zabijać, ej. Kamil, zabić go czy nie? Nie! <laughs> Chciałem wczytać i... Wczytaj. Działa ci wszystko?
No zainstaluję.
Aha. Instaluję stery. Ładuj, ładuj grę. Jak się mi nie uda ogłuszyć go teraz, to go zaciulam. Dosłownie. Załatwię go tym mieczem. Kogo on znajdzie? Nie czaję.
Więc teraz bawimy się w chowanego, tak? Poczekaj, aż cię znajdę, skowroneczku.
Uuu, man down. Teraz muszę Helenkę znaleźć. Uuu. Grubo.
Gdzie ja mam iść? A, wiem gdzie jestem. Tam muszę iść do budynku pewnie znowu jakoś. Czyli nie tędy, tylko tędy. Przylep się. O, tak jest, dobry Wiedźmin. Dobrze. To mi się podoba. Teraz sikacza. Jeden sika, drugi żyga, czy co? Tak, żygał. <laughs> O, tak mi przykro. <gasps> O! Wejdź. Dobrze. To tu? Chodź dalej. No to gdzie ja mam tą Helenę znaleźć? W dupę. Podobno ok. Tam coś jest. Nie mogę tu. O, Boże święty. Szybko, szybko. Nie, nie zobaczy mnie, nie zobaczy mnie, nie zobaczy mnie, nie widział mnie. Ololololol. W tym samym czasie. Uuu, dobre gówno. Ups. O, była związana, o co chodzi? Dobra, sejwik. Tam jest jeden ziom. O, musi się ruszyć. Chyba. Man down. Wszystko bierzemy. Jakiś kamień dziwny tam był. Sejwik. Chyba tu?
Nie, to chyba nie jest... O! Uuuu. O!
O, kto ty jesteś? Czego tu szukasz?
<laughs> O, o, o.
Klucz do górnych kwater, dawaj.
Przyszedłeś po elfią dziewczynę! <laughs> Jeśli tak, to próżne twoje wysiłki. Jak w przepowiedni Itliny, ziarno zostało zasiane i niebawem wykiełkuje!
Zamknij się i daj mi klucz.
Zarżnij ją. O, właśnie.
Klucz, klucz.
Spróbuję go dziabnąć.
Gdzie ja go wsadziłam?
Aj, nie zdążyłem wcisnąć. O kurde. Zarżnęła mnie baba. A, trololol. What the fuck? O kurwa. <laughs> Stara babcia Wiedźmina zarżnęła, no nie. Tego jeszcze nie graj. Jeszcze raz. One more time. Nie da się tego przeklikać? Nie da. Dobra, zdążymy teraz kliknąć.
Kto ty jesteś? Czego tu szukasz?
Klucz do górnych kwater, dawaj.
Przyszedłeś po elfią dziewczynę! <laughs> Jeśli tak, to próżne.